Dobra. Ten moment jest dogrywany na początek filmu, no i w sumie co mogę powiedzieć na start? E, łapka w górę, sto pięćdziesiąt łapek w górę, sub, dzwoneczek i lega. Prawie. Witam, witam. Lecimy sobie na osiemdziesiątego hercka, murmur. Dobra. Kurde, na tym D S-ie. Zmutuję się całkowicie, będzie lepiej na pewno. A, dobra, on jest na dole. Um, zawołam Ferna. Zobaczymy, może Fern przyjdzie. Idziesz na osiem zero, uroczysko wodnika. No i w sumie ogólnie co? Sytuacja wygląda tak, że mamy tego osiemdziesiątego. Tam zawołałem tego Ferna, bo jest nas pięciu ogólnie w grupce na tego osiemdziesiątego. Zobaczę jeszcze znajomych. E, no ze znajomych w sumie widzę, że offline. E, off siedemdziesiąt. Ten może ma, jest na innej postaci. Senk pewnie też będzie. No zobaczymy, jak to będzie. Może, no mam nadzieję, że uda się ubić go w dziesięciu na tym odcinku. E, ogólnie, no tak jak mówiłem, zacząłem nagrywać mixed beach, mm, bo zrobiłem tam głosowanie na społeczności. No i w sumie co, no stwierdziłem, że dobra, jest motywacja, muszę to nagrać. Muszę zacząć nagrywać te bicia i myślę, że nagrałem około pięć sześć legend, jak na razie. E, do każdej była reakcja. Mm, dobra, Fern nie idzie. E, no i w sumie co? Po evencie pewnie ten mix wleci. Będę chciał to zmontować tak, żeby były w sumie bardziej te ciekawsze bicia, a nie że sześć unikatów, sześć unikatów, sześć unikatów. No wiecie, jak to jest. No ja mam nadzieję, że jeszcze uda mi się wylotać e, kilka legend, wrzucić je do miksu. No ale zobaczymy, jak to będzie. Ogólnie, no zostawcie łapę w górę, mam nadzieję, że uda się dobić sto pięćdziesiąt łapek w górę. E, no i ogólnie w sumie co, zrobiłem też głosowanie na społeczności, czy jestem miłym człowiekiem. Nie, nie jestem, jestem, jakby to ująć, żeby... Żeby nie było żadnych pretensji, hmm, jakby to powiedzieć. Jestem samolubnym gnojem, e, i egoistą i w ogóle. No ale no co, ostatnio udało mi się podnieść cztery legendy w Itan. No i wiem, komu po prostu te legendy zniknęły z konta, wiem, kogo to są. E, jakby to powiedzieć, czekajcie, mm, jakby to powiedzieć, mm, jakby to powiedzieć, no za tą osobą nie przepadam. Ja go Zasta bardziej lubię. No ale tej osoby nie lubię za bardzo, no bo w sumie miałem z nią spinę na Hypnosie za czasów Hypnosa. Gościu tam się do mnie rzucał na tej sekcie, atakował mnie, miał lepsze Q po jakimś czasie. No i w sumie odkąd pamiętam, <laughs> no miałem spinę z tym gościem. Mm, no ale w sumie co, jakby to powiedzieć, karma to suka, a ja jestem Pomimo, że jestem w sumie takim, no powiedzmy, że ym, chamskim człowiekiem, no to jednak jestem za tym, że po prostu on nie miał wpływu na to, że mu to wyczyścili, bo z tego co słyszałem, to podobno przez zastępcę mu to zrobili. No to no, <laughs> jakby to ująć, pomimo, że go nie lubię, i tak oddam mu te legendy i ten kamek, bo jednak to nie jest jego wina. E, właśnie, nie napisałem Fern. Nie napisałem, że Fern nie idzie. <laughs> Nie wiadomo, czy czekamy na Ferna, czy na kogo, <laughs> żeby nie było jaj. Wiecie, że czekamy tam ileś minut yy, na Ferna, a ja im nie napisałem, że on nie idzie. Będziemy bić? Dawaj legę, na odcinku. Dawaj, dawaj. Legę. No właśnie, takich bić nie chcę wrzucać do miksu bić, <laughs> no bo takie bicia są chujowe, no ale dobra. E, Kica na pewno nie ubijemy, nie ma składu o tej godzinie, tym bardziej, że jest... E, mam tu zegarek? Nie mam zegarka. E, na Margo, ale jest dwudziesta trzecia szesnaście. No i dobra, tutaj widzę, że mam jakieś... O kurde. O kurde. A, tylko dwa itemy. Dobra, zobaczę sobie, jaki ten gościu ma nick i zaraz widzimy się. Dobra, mam jego nick i wyślę mu tą legendę na postać na sto trzynasty poziom, czyli e, Sara Tanc Ready. Dobra. E, następnym. Czekajcie, jakby to złożyć, żeby mam pięć wiadomości. Następnym razem nie daj się... Czek-, nie, czekajcie. Następnym razem nie dajcie się okraść. To ile będzie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć wiadomości. Dobra, to zrobię tak. Następnym razem. Następnym razem. A teraz to. Nie. Kurde, jego... Skopiowałem sobie nie, a nie jego nick. Dobra. Już. E, dobra, tak. E, dajcie się. Czekaj, e, dobra, tam napisałem. Nie dajcie. E, dobra, dajcie. Mm, mm. Dajcie się okraść. Pozdrawiam.
Nie, hehe, dobra. Pozdrawiam serdecznie, hehe, dobra. Odesłałem mu wszystko, co tam, co ten, co itemy leżały w mieście. No i w sumie co jest wiadomość. Następnym razem nie dajcie się okraść. Pozdrawiam serdecznie, hehe. No, no i w sumie co, oddałem mu te legendy. Myślę, że w sumie tak należało. No i tak jak mówiłem, karma to suka, mam nadzieję, że wróci. E, no i <laughs> jeszcze jakoś tam coś mi się uda wylotać. Ogólnie dawać spoiler czy nie dawać? No pewnie wiele osób by powiedziało, daj spoiler, daj spoiler. Dobra, macie spoiler, czekajcie, chyba trzecia. Jednak druga. Macie spoiler co do miksu bicie dwa. U, tu, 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 co jest w tej torbie? Uuu. Dobra, taki spoiler ode mnie. No i w sumie co? Nie wiem jak reszta herosów, zobaczę sobie jak tutaj... No, gruby liże drzewo czterdzieści minut offline. No to możliwe, że będzie heros eventowy sto osiemdziesiąt. To tak na prędkości sobie luknę go chyba. No tak w sumie luknę, bo mam na jakiś tam, jakimś tam respie postkę. O, nawet na kanałach. Zobaczmy, czy tu będzie. Nie, zobaczmy, znaję, czy ktoś lata. Susa leci ten. Czyli zajebiście, bo Suska leci e, furbole, ja luknę S K. No i lecimy na klasik, nie? Ogólnie wyjąłem ekwipunek tam z depozytu na te postki. Choć jeszcze tam w depozycie chyba leżą z trzy cztery legendy. Mm, dobra, tu ktoś stoi, a i Kinsen. No zobaczmy, może dwójki stoją. Jak nie bije tych dwójek, to do odcineczka bym ubił. Może akurat lega na odcinku. Choć w to wątpię. Jak na razie chyba tylko jedna mi spadła. Na takim normalnym odcinku, nie? Dobra, zobaczmy sobie tutaj. Jeszcze tutaj wezmę... Nie ma, nie ma. Dobra, zobaczmy. Dwa, trzy, trzysta trzydzieści trzy jest na Sybilli chyba. O, dobra. O, Sybilka stoi, fajnie. E, dobra, wszystko się niby zgadza. Walcz turowo. Z takiej Sybilli to bym, kurde, przy, powiem wam, że przytuliłbym e, pierścień, nie? O, mogłem w sumie już tamtą dobić, ale dobra, dobiję sobie tak. Tak. Dobra. I teraz sama Sybilka mi została. No w sumie tak jakby sama. Dobra, to już też dobiję. I teraz tak, tak, tak. O, dobra. Ogólnie jak dotyki wchodzą, no to w sumie <laughs> nawet nie muszę nic tam, tam robić za bardzo. Ale gorzej jak te dotyki nie wchodzą, bo jednak ona jak mi walnie C B K, potrafi zaboleć. Oj, potrafi. Dobra. O, tak, tak. Podwójny. To ona mi bije C B K? Nie. I ubije ta. Dobra, ubita. E, dobra. Zobaczmy, tutaj jeszcze dwa sześć pięć ma respy. To sobie zobaczymy przy okazji respiki.
Ogólnie wróciłem na zastępcę do Prymonka. I znowu mogę sobie latać trzysta osiemdziesiątym, nie? E, dobra. Tutaj ja wejdę. Nie ma. Dobra. Teraz tutaj. Nie ma. Hmm. Dobra, polecę sobie jeszcze tutaj. Ogólnie niby... Czekajcie, kamyki na macho mam. Ogólnie nie wiem, czy widać, ale mam już dziewięćdziesiąt dwa procent levela. Czyli niedługo level. Niby spoko, nie? trzy trzy trzy, <laughs> zniknie i będzie trzy trzy cztery. Hmm. Dobra. Kamyczki tu widzę, że mam. Dobra, tu jest? Nie ma nic. Dobra, widzimy się za momencik. Dobra, widzę, że dziuka tutaj stoi. Mam nadzieję, że zdążę do niej podbiec. Wytepał. Pytanie, czy auto T P, czy co? Bo tutaj widzę, że set... A, no set stoi. To zgaduję, że auto T P. Prędzej. Dobra, set ubity i polecę sobie zobaczyć na macho za tym dwa sześć pięć. O, dziuka tu wytepał. O, kolega, już tu lecę. <laughs> X D. Dobra, kogo my tu mamy? Kokesza. Dobra, elo elo Kokesz. Wenerę szwaje bi-, szwaja bije. Okej, za moment. Dobra, zobaczymy sobie tutaj jeszcze ten respik e, na Dolinie Chmur. Jeszcze jakiś Tymcio. Mam go w sumie w znajomych. Dobra, zobaczę sobie tutaj, czy ciut stoi. Bo nie, no jakby ciut stał, nie stoi. Dobra, to idę zobaczyć tą Dolinę Chmury. No i lecę wtedy zawalczyć ze Szwają na Prymonku. Bo widzę, że Prymek jest offline, więc no zobaczymy. Albo, no w sumie walka będzie wyrównana, co komu wejdzie. Tym bardziej, że to też jest tropiciel we full legendzie, nie? Plus ma chyba hełmik z płomiennym, a Prymek ma akurat czerep, czyli no czerep akurat gorszy, dużo gorszy, nie? Dobra, tu Heroska nie ma, więc widzimy się za dosłownie sekundę. Dobra, Szwaja ogólnie pisał teraz do e, Kosa, czyli na tym. Do Kokesza, na Kokesza teraz jest na zastępcy Kosu, czyli do Kosa. E, tam z płaczem, no a ja w sumie widzę, że jest tutaj Szwaja, no i lecimy. No i chodź. Dobra, walczymy. E, I teraz tak, zacznę sobie od tego. Mm, gwałtowny. Lodowa, podwójny. Dobra, ogólnie zobaczmy jego ekwipunek, pokażę ekwipunek. No właśnie, ma płomienny, a płomienny jest według mnie no dużo bardziej przydatny, bo jednak potrafi usunąć ten slow, e, który jest na niego po prostu narzucony.
Mm, dobra, dotyk mi siadł, czyli spoko. Dobra, ale Q mamy ogólnie bardzo podobne, nie? Tylko że on ma podwójną e, K O, a ja mam jeszcze F O. Dobra, zrobimy sobie tak. <clears throat> Widzę, że on też niszczy manę. Ma... Dobra, siadło mi zamro, czyli spoko. Dobra, mu też siadło zamro. O, zrobię tak, dobra, dotyczek. O, dobra, dam tak. E, mam przewracanie? Mam, ale... Dobra, dam to. Ogólnie tak dawno nie walczyłem tropem na trzysta, że masakra, nie? Dobra, zrobię tak, ale padnę. No, leżę. Nie wiem, nie potrafię w ogóle walczyć tym tropem. Będę musiał ogólnie popytać Prymona, jak walczyć. No ale widziałem, że Szwaja też miał błogo ubrane, nie? Bo ogólnie ni- niszczy tyle many. A niszczył w sumie tyle many, co ja. On niszczył trzydzieści pięć. No, a ja tutaj miałem jeszcze osłabione. A, bo łapek nie mam ubranych z cebekiem. No ale fakt faktem, nie? Nie potrafię walczyć tym tropicielem totalnie. Nie wiem, jak najlepiej się po prostu bić, nie? No ale no nic, za pięć minut mam nadzieję, że sobie stoczymy rewanż, a ja może jeszcze znajdę tutaj jakieś błogo. Tu widzę, że Prymek ma tego od zajebania, dwadzieścia cztery użycia, to prawdopodobnie ubiorę sobie to, albo ewentualnie zniszczeniem many. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie po prostu wracam na siebie. Ogólnie widzę, że na tym, na ciucie jest Filewandrel. No to po prostu tam pobiegnę i widzimy się za momencik. Dobra. No jelo, File. Jakby to powiedział Filewandrel. Siema Grubens, dawaj. Dobra, lecimy z nim. Ech, wyjazd kolego Gbura do dobrego miasta zwanego Myter. Ech, celny, truta, jelo. I teraz taka legenda, żeby ten typ miał ból dupy. No ale nie, nic nie spadło niestety. <laughs> Mm. Dobra. Lecę zobaczyć tutaj kotka. Dobra, zobaczymy sobie. No jaką dwójkę mogłem jeszcze pójść? Seta ubiłem, Ciuta ubiłem. O, Zriada. Driada za pięć. Ech, nie wiem, czekajcie, muszę się zastanowić, na jaką dwójkę by tu pójść. Dobra, polecę po prostu na Dendro. Ubijemy sobie Dendro, może coś akurat zleci, więc widzimy się za... no znowu za moment. Dobra, Dendro stoi, podbiegnę do niego z... Dobra, z... od prawej. Dobra, zestaw jest ok, to bijemy i...
Miksturka. Dobra, może być. Lepsze to niż nic w sumie. Dobra, wezmę tak. Miejsce mi się zaraz zwolni. Tu widzę, że Ibiś expi. I dobra. Nie wiem, co odwiedzić. Nie wiem, kurde, gdzie iść. Zobaczę jeszcze na timer. Dobra, stwierdziłem, że założę to błogo heroiczne, bo tego prymek ma dużo więcej. Więc dobra, ja już jestem niby gotowy, idę zobaczyć na tą Wenerę. Dobra, jej nie ma, czyli będę musiał zaczekać na Szwaję. No i mam nadzieję, że sobie stoczymy rewanż. Ogólnie no, im więcej walk ze Szwają, tym większe no po prostu większe możliwości, żebym ogarnął, jak się bije tym tropem. No ewentualnie pójdę z jakimś, jakimś polciem albo kimś do Eder i sobie po prostu powalczę, nie? Na tymczasem muszę zaczekać na Szwaję. Teraz jeszcze sobie lukam Heroska na Dreamie, no ale tak przy okazji, jak jestem na tej postaci, to powiem wam, że ja mam ostatnio na tym Dreamie, kurna, szczęście do podnoszonych itemów, bo przy okazji ostatnio poszedłem, szukałem Herosa sto osiemdziesiątego na... Kurde, dwudziesta trzecia dwadzieścia sześć ubili Herosa na kanałach. No nic, nie mam co szukać, no ale ostatnio na S K ktoś wyrzucił dwadzieścia teleportów na... E, no w sumie na Ingotie, nie? Czyli no spoko, podniosłem sobie to i byłem mega zadowolony, nie? Dobra, póki jeszcze czekam na Szwajkę, to hmm, wyszło w sumie fajnie, bo Driada teraz zeruje. No to lecę ubić Driadę, a potem logam na tą Wenerę. Dobra, wybijam, musi stać. Dobra, stoi, to bijemy, bo widziałem, że Wejron nie leci. Dobra, nic nie zleciało, lecę na... logam na prymkę. Dobra, Dri- e, Wenera stoi. Gdzie jesteś? Kurde. Dobra, wybiję dwójkę. I wtedy będziemy walczyć ze Szwają. Dobra. Zapytam go, czy idzie do Eder. Idziesz do Eder? Ubierz się, dobra, jesteś gotowy, to lecimy. No zobaczymy. Dobra, już mi niby tutaj ładnie powchodziło. Zamro. Dobra, dam tak. Dobra, mu dotyczek. Dam strzałę z niespodzianką. A idzie Zamro. Kolejne. Dostałem kombosa na ryj. Kolejne. Kolejne. Nie no, w sumie szybka strzała. Kurna, ale mi wyku... Uuu, uu, uu. Dobra, dotyk jest dobrze, dobrze. Wracam do walki. Dawaj mi Zamro. No idź płomienne. To jest właśnie to. Płomienne robi wielką... Uuu, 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 uuu.
Ach. Dam tak. Będę miał naleka? Nie. pięćset many. Dobra, a jak dam tak? U, on jest też po ostatnim. Jesteśmy oboje po ostatnim. siedem siedem. Unik. Uuu, deszcz. Ubity. Ale to jest loteria, widzicie? <laughs> Ja pierdzielę. No nic, ale dzięki Szwaja za walkę. Ogólnie no mówię, ja bym sobie chętnie ze Szwajką poszedł do Eder zawalczyć. No i bym ogarnął mniej więcej, jak to się walczy, nie? Mm. A, tu Kosu pisze, że Szwaja wybiła dwójkę, ale to ja wybiłem dwójkę, ja kozak jestem, nie? Dobra. No, spoko, wyszło. No i w sumie co? Jak na razie bilans walk ze Szwają to jest jeden jeden. Tutaj no dostałem na początku mega, mega, mega kombosy. Ale udało się jakoś z tego wybrnąć. No i w sumie co, będę czekał na następną walkę z nim. To jeszcze nie koniec tego odcinka, bo chcę jeszcze jedną walkę z nim zawalczyć, żeby były te trzy walki z nim. No i zobaczymy, kto wygra. Czy, no dla kogo będzie dwa jeden, bo jednak no, musi być jeden zwycięzca, ktoś z nas musi wygrać dwa razy. Jak na razie jeden jeden. Ja pitole, właśnie się dowiedziałem, że osiemdziesiątka na Dreamie po raz trzeci pod rząd jest na wodniku. Ja pierdzielę. No ja akurat wlazłem z wodnika, żeby wysłać te legendy temu gościowi. No i w sumie co, muszę tam wracać, nie? A na wodnika to myślę, że najkrótsza droga jest z Nital. No, powiedzmy, mam nadzieję, <laughs> no w sumie porównywalna droga, więc zobaczymy się, jak będę przy Herosie. Dobra, już mam tutaj wyślij powiadomienie na grupę, klan. No i widzimy się znowu za moment. Kurwa, za dużo razy tego za moment, więc po prostu zaraz! Dobra, chyba bijemy. Dobra, walnęliśmy i... Ech, czy mi się wydaje, czy praktycznie ten sam lot co wcześniej? <laughs> Dobra, ogólnie gościu mi oferuje sześćset pięćdziesiąt milionów za pierścień z Mazurnika na świecie prywatnym. No i nie wiem, brać to, nie brać? Ciężko stwierdzić. Jakie on ma E Q? Hmm, no lipne. Dobra. Hmm, chodź. Aukcyjny. Dobra, lecimy do aukcyjnego, sprzedam mu to już, niech w sumie idzie w diabły ten pierścień. Ech, dobra. A jeszcze liczyłem, że o, da siedemset M, ale nie, napisał, że sześćset pięćdziesiąt, że więcej nie ma. Wziął mnie na litość, napisał, że jestem, że jest moim subem. No i no niech będzie, no. Dobra, czekajcie, to jest ta zakładka. I teraz stan niezwiązany. Dobra, ja na pewno chcę wyjąć ten pierścień. Ech, nie lubię tego pierścienia, bo mogły mi spaść buty, a spadł mi ten pierścień.
Ach, bo ogólnie muszę kupić pierścień osiem zero Palwoi z tego eventu. Czekajcie, bo na nowym interfejsie serio ten depozyt się tak tnie. Ech, dobra, jestem. Ogólnie na tym nowym interfejsie serio czasami są takie problemy, ale tylko z depozytem, nie? Że ten depozyt się tak zacina i po prostu jak wyłączysz, to po prostu ci ścina całą grę. No ale to jest raczej... No wątpię, żeby to było u mnie, to raczej jest takie ogólne. No chyba, że to jest po prostu u mnie coś, nie wiem. Ale to akurat wątpię. <laughs> Dobra, sprzedajesz. Dobra, no to przy okazji na tym odcinku sprzedamy sobie pierścień z Mazurnika za sześćset pięćdziesiąt M. Dobra, niech idzie w diabły. Dobra, niech będzie. Ech, dobra, wracamy na Classic. Dobra, ogólnie moglibyście się dziwić, że czemu Kaiser tam idziesz? Ale powiem wam, chłop się chowa w rurach. No chłop się chowa w rurach. Dlatego no lecę do kanałów, no i po prostu... Ech, wyślę typa do Nital, tego chłopa, który się chowa właśnie w kanałach, czyli w rurach. No więc co? Łukaszkowi trzeba postać wysłać do miasta, żeby mu nie było aż tak cudownie. Czyż nie? Dobra. W sumie nie opłaca mi się już stopować nagrywania, bo to jest raczej ostatnia rzecz... Nie. To jest przedostatnia rzecz, jaką robię w tym odcinku, ale ostatnią rzeczą będzie walka po prostu ze Szwają. Czyli no nie mam już zamiaru latać po dwójka, szukać herosów, po prostu chcę zdać tego typa. Eee, co tam pisze? Przebiegły demon. A, pyta o questa. Nie wiem, questów nie robię. Ty. Jak chłop tutaj był skitrany, a teraz chłopa nie ma. Chłop mi zniknął z mapy. No dobra, trochę szkoda, więc widzimy się w sumie na walce ze Szwają. Dobra, Szwaja tu jest i bijemy. Zacznę od gwałtownego. Dawaj, on chyba awczy. Jak awczy, to trochę lipa, bo straci tury i jeżeli wygram, to nie będzie aż taka do końca fair wygrana. No ale zobaczymy, no. Jak na razie jedną turę przeawczył. No ale dobra, już się obudził, czyli spoko. Jedną turę tylko stracił, więc no nie jest aż tak źle. Aż tak źle. Dobra, mi siadło zamro, walę jeszcze raz. Dobra, teraz nie. Uuu, mu siadło zamro. Dobra, dam radę zam te walnąć sobie gwałtowny. Dobra. E, co ty teraz dajesz? Lodowe, tak? To ja też sobie dam lodową. O, szybka strzała, uhuhu. Dobra. Ogólnie dałbym sobie strzałę z niespodzianką, ale ja serio czuję zamro. Uuu, uuu. Uuu. Ale wyczułem to zamro, nie? Dobra, ja sobie przywrócę manę, bo mi siadł dotyczek.
Widzę, że Flepek chce mnie dwójkę wybić, jeżeli wygram. O ty skurczybyku jeden. Dobra, dotyk mi leczy. Dobra, podwójny. On ma dziewiętnaście, a czterdzieści pięć. Ubity, dobra. A Flepek spierdolił, ale E dwa wyjebał, patrzcie, E dwa wykurwił. Ale lipa. Mm. Dobra. Ja ogólnie mi piszą, że Kaiser dawaj dymy macho, Kaiser dymy macho. Kurwa, nie ten kamek. Dobra, mam tu kamek, dawaj tu Kaiser Don Quan. O, ja pierdolę! Ale... No dobra, ubili jednego. A, Wejron. Dobra. A. A, dobra. Farty. Ta. Cyrkowiec. Um. Dobra, dawaj Łukasz, szybciej. O, jest zalogowany na zastępcy. Myślałem, że jest zalogowany na pasach. Bo Łukasz potrafi. <laughs> Naturalny dotyk naszej K O. Szybciej Łukasz, bo nie ma czasu. Dobra, nie wiem. On i tak pewnie dał ten e, D T P K. Bo ciężko się go łapie. Przeważnie auto T P mu po prostu spierdala. Ech. Tutaj widzę, że Wejron dodał Filego. Tutaj jeszcze Gasko. Czekaj, co, co, co? Jakże słodko jest umrzeć za Margonem. Nie. O kurde. Kokarz wygrał. No to pięknie. Pięknie, pięknie. No i w sumie co? Takie podsumowanie. E, dodam sobie jeszcze Kokesza do grupki. E, jakby to powiedzieć? No ja wygrałem ze Szwają dwa do jednego, tam tylko jedną turę przawczył. E, no ale i tak chyba nie poszło aż tak źle, bo mi zostało trzydzieści cztery procent przed ostatnim. E, no i w sumie co? No wygrałem ze Szwają dwa do jednego, oddałem legendy. Ubiłem tam dwa razy Heroska, ale loty były fatalne. Tam dostaliście spoilera tego miksu bicie dwójek. No i w sumie co? Hmm, nie wiem, co będzie na następnym odcinku, zobaczymy. Jak na razie wszystko tak jak zawsze na spontanie, więc no co? Zobaczymy się w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie, zostaw łapę w górę, a co ważniejsze suba, bo ja chcę sześć ka, co nie? sześć ka subów, Kairuś ma mieć sześć ka subów. No i w sumie co? No to byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia, cześć!